Witajcie, kochane biedroneczki. Znowu witamy się w takich okolicznościach, że jesteśmy daleko od siebie, ale nie damy się temu wstrętnemu koronawirusowi. Na pewno wszyscy nosicie maseczki, dbacie o swoje zdrówko, dezynfekujecie i myjecie rączki. I mamy nadzieję z panią Madzią, że wszyscy jesteście zdrowi. My też jesteśmy zdrowe i nie możemy się doczekać, kiedy się zobaczymy w przedszkolu. Tymczasem zapraszamy Was do wysłuchania opowiadania Mali Strażnicy Przyrody. Posłuchajcie przygód Olka i Ady. Olek bawił się z kolegami w przedszkolnym ogrodzie. Chłopcy coraz zerkali na sąsiednie podwórko. Za siatką starszy pan układał liście w zgrabny stosik. Po chwili zapłonęło niewielkie ognisko. Dym zaczął unosić się w górę. A gdzie są kiełbaski? Zastanawiał się Kuba. Chyba nie będzie, stwierdził Olek. E, widocznie ten pan e, po prostu chce spalić liście. <gasps> Dziwne te liście, ruszają się, zobaczcie! Krzyknął Bartek. W tym momencie spod kupki wygramoliły się dwa jeże i zaczęły uciekać jak najdalej od ognia. Proszę pana, proszę pana! Co się stało, chłopcy? Mogę wam w czymś pomóc? Yy, chyba pan spalił domek dla jeży. Przed chwilą dwa jeże ledwo uciekły spod ogniska. Mój dziadek mi mówił, że nie należy palić liści w ogrodzie. Teraz już wiem dlaczego. Ojej, nie pomyślałem. Więc więcej już tego nigdy nie zrobię. Odpady z ogródka najlepiej wrzucać do kompostownika, a skoszoną trawę pod krzaczek, pod krzaczki będą lepiej rosły. A jeże będą miały gdzie się schować przed jesiennymi chłodami, tak mi powiedział dziadek. Och, to masz mądrego dziadka, chłopcze. Sąsiad czym prędzej ugasił ognisko wodą. Na szczęście więcej jeży nie było. Do brata podeszła zaciekawiona Ada. Yy, dlaczego ten pan zgasił ognisko? Przecież to zwykła kupka liści. Nie taka zwykła, to był domek jeży. Ledwo udało im się uciec. Naprawdę? To jeże tak sobie siedzą pod liśćmi? Właśnie, coś trzeba z tym zrobić, zastanawiał się na głos Olek. Olek i jego koledzy po krótkiej naradzie postanowili zostać strażnikami przyrody. Zaraz po obiedzie zaczęli robić plakaty. Pani, chcąc pomóc chłopcom, wymyśliła hasło. Nie pal liści, które leżą, pomóż domki stworzyć jeżom. Na koniec w nagrodę przygotowała Dla dzieci odznaki strażników przyrody. Olek wracał do domu naprawdę zadowolony. Po drodze rozwieszał plakaty na słupach. Tata był bardzo dumny z syna. Jesteś naszym domowym bohaterem, powiedziała uroczyście Ada do brata, patrząc na jego nową odznakę. Biedroneczki, jak myślicie, dlaczego nie wolno palić liści? Chyba tu chłopcy w tym opowiadaniu wyjaśnili, prawda? Mam nadzieję, że wszyscy z Was wiedzą. Brawo, piękne odpowiedzi. A czy wiecie, w jaki sposób jeże przygotowują się do zimy? Mam nadzieję, że odpowiecie na te pytania, jak się spotkamy i porozmawiamy o tym w przedszkolu. Tymczasem odpowiedzcie na pytania swoim rodzicom. Kochane biedroneczki, na dzisiaj to koniec naszego spotkania. Do zobaczenia i do usłyszenia jutro. Całuski przesyła pani Ola i pani Madzia. Pa!